Slow the motion, slow the roll that you're on, keep it going. When the going gets rough, just remember how a heavenly touch lasts forever. In the end, we are one. I have the patience in my soul, 'cause I know that it's worth it. These affirmations let me know that I'm already perfect.
Cześć, dzień dobry, witajcie. Chciałam się zabrać za rozładowywanie zmywarki i coś dla Was ponagrywać, ale poczułam ogromną chęć, żeby Wam podziękować, ponieważ to, co wydarzyło się pod moim ostatnim filmem, w którym się po raz pierwszy do Was odezwałam, przeszło moje najśmielsze oczekiwania i należą Wam się naprawdę ogromne podziękowania. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Nie spodziewałam się, że tak fajnie odbierzecie ten film, wręcz przeciwnie, byłam przerażona, że być może tym, że się pojawię i będę chciała trochę zmienić formę nagrywania moich vlogów, sprawię, sama sobie strzelę w kolano i popełnię błąd, którego będę żałować, ale wy tak mnie fajnie odebraliście, tak fajnie spojrzeliście na moją osobę, za co jestem wam naprawdę wdzięczna, bo cieszy mnie to, że między wierszami dostrzegliście we mnie normalnego człowieka po prostu, że doceniliście to, że staram się być naturalna i bardzo wam za to dziękuję, bo bardzo mi na tym zależy. Dość o mnie. Chciałam powiedzieć, że jest mi przykro, może tak, żałuję bardzo, że ja też nie mogę was zobaczyć, czegoś się o was dowiedzieć, bo w ciągu tych prawie 2 lat, jak nagrywam i odpisuję wam na te komentarze, co oczywiście sprawia mi ogromną radość. Mam wrażenie, że piszę z bliskimi mi osobami, ze znajomymi ludźmi, bo ta szczerość, która od was bije, Pokazuje, jakimi super ludźmi jesteście, normalnymi. I bardzo się cieszę, że tacy ludzie przyszli tutaj do mnie, że mam widzów, którzy są wartościowymi osobami. Bardzo mi na tym zależało i jestem z tego dumna. <laughs> Dlatego bardzo Wam dziękuję i życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Życzę Wam, żeby każdy Wasz dzień, oprócz tego, żebyście mieli zdrowie, był wypełniony samymi fajnymi sytuacjami. Niech one do Was przychodzą, żebyście potrafili je przyciągać. Pomagajcie szczęściu. Róbcie to, co kochacie. Czasem może warto zostawić to sprzątanie i to pranie, ono nie ucieknie. Cieszcie się tym życiem. Chcecie iść na spacer, idźcie. Nie czekajcie na weekend, bo myślę, że warto jest cieszyć się każdym dniem. Nawet jak jesteście bardzo zmęczeni po pracy, to wyciągnijcie z tego popołudnia czy z tego wieczoru jak najwięcej możecie i sprawiajcie sami sobie radość po prostu. Nie czekajcie, aż ktoś wam ten dzień ubarwi. No, chyba się trochę znowu za bardzo rozgadałam, ale chciałam wam to powiedzieć. <laughs> Jeszcze raz wam dziękuję. Tymczasem już bez przedłużania, bo 2 dni temu, nie wiem kiedy był ten film, 2 dni temu. Za bardzo się chyba rozgadałam i nie chcę, żeby tak było. Teraz rozładowuję zmywarkę, potem patrzę tutaj na stół, bo tu są jesienne dekoracje, które 2 dni temu tu położyłam i one cały czas tak leżą. Nie było mnie wczoraj cały dzień w domu, no i po prostu nie miałam się za to kiedy zabrać. Wróciłam wieczorem, byłam zmęczona i właściwie miałam to w nosie. Także dzisiaj lecę zaraz, jak tylko rozładuję zmywarkę na strych i pakuję to wszystko. A Was tymczasem zapraszam do oglądania. Aha, jeszcze Wam pokażę, jaki mam piękny zimowo-świąteczny kubeczek, spójrzcie. Ja wiem, że jest jesień, ja doskonale o tym wiem, ale ja już chcę się tak cieszyć tym, że te święta są za miesiąc, bo to już naprawdę niewiele. Zobaczcie, wiecie co w nim jest fajne? To, że właśnie on ma z dwóch stron ten rysunek. No uroczy jest, mnie to cieszy bardzo, że mam <laughs> taka pierdoła. No mam fajny kubek, super. <laughs> No w każdym razie nie gadolę już, bo gadam bez sensu. Zapraszam Was do oglądania.
Us warm against our will, we're finally sitting still and savoring the days before they're gone. I wonder how it took us this long. This long, this
It's like time is falling asleep in the afternoon. Sunlight is keeping us warm. Against our will, we'll find us sitting still, savoring the days before they're gone. I wonder how it took us this long.
I wish I knew the road to you. I don't care how far, I won't stop trying. I wanna be right where you are. I wish I knew the road to you. I don't care how long, I won't stop trying. I wanna get where we belong. We had the shortest time, you had to go, but I'm just so happy I had you. The morning's near and still I can't tell you how I feel. Just another lonely day to get through. I don't care how far, I won't stop trying.
I wanna be right where you are. I wanna be right where you are.
You said that you've been hurt one too many times before. Ended up staring in the bathroom mirror, crying on your bedroom floor. Baby, you can take my word, you haven't gotta hurt no more. Things about to get much better. I wanna make this forever. I wanna make this forever. Said that you felt lost 100 times before, going in circles on a one-way street, running till your feet get sore. Well, I guess you haven't heard, you ain't gotta run no more. Things about to get
Już kilka godzin później przychodzę się do Was pożegnać. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie kciuka, komentarz. Życzę Wam pięknego weekendu i do zobaczenia wkrótce. Pa!
this forever. I wanna make this forever. I wanna make this forever.